Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam. W tym materiale sobie pójdziemy na Nightmare Dungeon. Ja miałem tu patrzone taką pieczęć na poziomie czwartym. Wybuchowe ograniczenie kontroli. No jaha, że chcemy. Zobaczmy, gdzie ono się znajduje. Znajduje się tutaj. W związku z tym wiecie co, drodzy mili, my robimy sobie w tym miejscu cięcie, żeby się widzieć już na miejscu. Jeszcze, drodzy Państwo, przed samym Nightmare Dungeonie mały przerywnik. Zauważyłem, że tu dostaliśmy schemat na eliksiry lecznicze i musimy go dostarczyć alchemikowi, przez co nauczymy się ważyć mikstury lecznicze, więc sobie wchodzimy do niego. Gdzie ja bym mógł go dać? Okej. Pomoże nam alchemik, czyli teraz byśmy mogli tak naprawdę mikstury lecznicze sobie wytwarzać. Bardzo fajnie to wygląda, ale tutaj już bez zbędnego gadania, już z pewnością Nightmare Dungeon. No i już, drodzy mili, jesteśmy w tym dungeonie. Jak widać w drodze przypomnienia jest on na czwartej randze. Zobaczymy, jacy tu przeciwnicy na nas będą czyhać. Mam nadzieję, że damy tutaj radę. Skrzynia. A wejdźmy po nią. Kto wie, co tu się czai, kto wie. Złoto. Ale dobre. My lubimy złoto, ono przydaje się. Tutaj byśmy coś mieli. Raczej nie dzbany. O! Mocni. Niech wybucha, odczekajmy. A to te wybuchające przeszkadzały nam już w jednym dungeonie. To nie było fajne. Myślałem, że to tam skrzynka, to jakieś koce, ręczniki. Pięknie. Odnieś krwawy kamień na piedestał. Było to buteleczka. Buteleczkę też jeszcze jedną zdobyliśmy za sławę. Wleciała, ja ją sobie odebrałem poza nagraniem.
O kurde, fajna impreza, drodzy mili. Dobra, pobawcie się z nimi sekundę. Szybkość naszego ataku zwiększyła się. Dobrze. Ale nas drasnął. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Cofnijmy się. Dobra, poszli w diabły. Oni jeszcze strzelają tu. Okej, co tutaj jest do podniesienia? Ci panowie? Dobra, poszli, poszli. Tylko musimy szukać tych kamieni. Dobra, i co? Drzwi. Czy my coś ominęliśmy? Tutaj może być, w tym zakamarku i w tamtym będziemy musieli się cofnąć. Ja nie spoglądałem na mapę, gdzie my wybieraliśmy się. Okej, tu jest ten kamień.
Zimno. Tak. Zimno.
Zimno. Przecież upał jest u nas jak cholera. Ja nie wiem, o czym tu on plecie. Po tobie. Dobra, zobaczmy sobie tamtą akcję ogólnie. O co mu chodziło tu zimno? Nie, on tylko plutł coś. Tak, i gdzie my mamy to odstawić, ale... Halo, halo? Bo to jest ten kamień i ja nie wiem, gdzie go odstawić. Tam krytyk chyba wleciał jakiś.
Dobra. O Jezu. Nie zauważyłem tego. Dobra. I co? I co my z tym kamyczkiem? Co my z tym kamyczkiem mamy zrobić? Dobra, tamtego chwyciło. Dobrze, ładnie. Udało się uniknąć tego wybuchu. Nie ma? Nie ma. Padli? Padli. Będziemy szukać tego miejsca do skutku. Dobra. Ale na razie ani słychu, ani widu. Dobra, coś jest, jest apteka. A co ten na 57 będzie tu przywoływał jakieś paskudztwa? A i wybuchło nam w twarz. Wręcz w twarz wybuchło. Dobrze, jest kapliczka. To już było takie, wiecie, nie?
Dobra, przeszukamy ten teren. Może tu będzie coś. Mhm. Może coś się tu znajdzie. Cholera wie. Ale to mnie musiało chwycić serio gro zza ściany. Dobra, jest tutaj. Czekajcie, ale to jest chyba drugi. I my nie podniesiemy go. Nie, mamy. Nie, wtedy ten drugi nas zostanie. To gdzie ja to miałem położyć? Holender, będziemy musieli się teraz cofać. Konia nie ma i musimy tyle przebiec. Masakra. Jak ja się mogłem tak pomylić? W ten sposób przebiegnijmy sobie. To daje niezłego speeda. Szkoda. Szkoda, zawsze z tym kierunkiem jest jakiś problem, nie? Zawsze nie wstrzelę się w niego tak jak powinienem i trzeba to obejść. Ale lepsze to niż śmierć, pamiętajmy, mamy to na randze czwartej. Ale czekajcie, to też nie tu. Tu. Zobaczcie. Ta gra lubi robić mnie w konia. Nie wiem, czy to pokażę wam, jak zostałem zrobiony. Tu pomnik papieża był kątem oka widziany. Dobra, wiem, że tam jest ten glucior, ale nie chce mi się go ogarnąć.
Niech pada. Co tam z niego? Ja bym chciał ten zasnuty kryształ. Nie było tu jeszcze nic.
Ej, ty! Błagam, Przybyliśmy wyplenić stąd zło, ale teraz nie mogę zostawić tu przyjaciół. Nie w ten sposób. Sami nie damy rady.
Co? Co tutaj? Przygotować się!
Musimy walczyć, żeby przetrwać!
Znowu wydarzenie. Dlatego ja zawsze lubię wam tą ścieżkę pokazywać jednak, bo tu wiecie, może coś ciekawego wydarzyć. I nie chciałbym tego pomijać. Fajni są ci przywołańcy. Nasz załatwił to.
Masz, przyjacielu. To niewiele, ale może się przyda.
Dajesz, dajesz skrzyneczkę.
To za pomoc.
Dwóch naraz? Serio? Nie dość, że od tamtego dostaliśmy za pomoc, to jeszcze nam skrzynia tu wypadła. Ekstra, ekstra. Ale dobrze, ja nadal nie wiem, gdzie ja mam te pudełeczka odnieść. Nadal tego nie wiem. Odnieś krwawy kamień na piedestał. Nie, my jeden mamy. Gdzie jest ten piedestał? Ja się pytam, gdzie on jest? Chyba że to znowu jakiś bug. Cel. Tu naszego nie zobaczę. Chyba tu jeszcze, tak? Tu może być ten piedestał. Gdzieś. Chyba stąd nas nie trafi, nie?
Ale się naszukaliśmy tego piedestału. Jeszcze go nie mamy, co prawda, ale ja już jestem dobrej myśli. Pięknie. Duży ten dungeon, ja tak spoglądam, my trochę tu będziemy mieli fajnych. A nie chce mi się z wami walczyć, gnidy. Tak będzie szybciej. Okej. No, tu? Jakoś dziwnie mi ta droga. Jakoś nie pasuje mi ona. Tak, tu jest piedestał. Tu będzie arena walki z bossem czasem, słuchajcie. Dobra, dwóch wyskoczyło, to sobie też załatwmy. Ciekawe, czy za to też są, za te purchlaczki. Ale dobra, to tu jest blisko. To w cholerę ja się tam cofałem, ale mieliśmy fajne wydarzenie dzięki temu, okazję zobaczyć. Gdzie dostaliśmy prezent od kogoś, kogo uratowaliśmy i skrzyneczkę. Nie wiem, jak to ominąłem, szczerze. Podnieś to. Dobra, będzie piedestał? Będzie, nie? Będzie chwała tutaj. Na piedestale stała. Co ci nas gonili tutaj. Dobra, zobaczmy, co się wydarzy. No nic na razie. Nic w tej chwili się nie wydarzyło wielkiego tutaj. Dobra, nie wiem po co tu w dół, ale zajrzałem. Musiałem zaspokoić swoją ciekawość. Do pobojowiska szkodników, czyli co to już boss? No bo tu kurde, zobaczcie, idziemy, nic się nie dzieje. Fajna fontanna, ekstra to wygląda tutaj. Więcej fontan. Więcej, od razu mnie się z pająkami kojarzy to wszystko, słuchajcie. Mamy rozjuszony władca roju. Co on potrafi, zobaczymy zaraz. Oj! Te czary miał niezłe czaruś.
O, przywołańców sobie wziął, czekajcie. Czary, on pluje jakimś jadem. O, i co to było? To jeszcze tu nas potrafiłoby załatwić. Purchlaczek pełen krwi. Nabijacz lanca, co tam jeszcze było? Pieczęć koszmarów. Ja bym chciał się dowiedzieć tylko, czy my cały czas będziemy tą pieczęć, będziemy musieli te Nightmare Dungeony robić tylko do końca. Nie wiem tego w tej chwili. Umiejętności zadają obrażenia zwiększone maksymalnie o 15%, ale to najniższy roll. Okej. Jeszcze maksymalnie 15 podkreślone. Gdyby to było 30, no to 15 by było dosyć częste, można powiedzieć. Ja nie wiem, jak te glify ulepszać, nie? Sobie ulepszymy ten. Niech skoczy na wyższy poziom. Nie wiem, czy to jest taki, który byśmy chcieli. A, do wszystkich węzłów magicznych. No to już całkiem nieźle. I myślę, że w tym miejscu się pożegnamy. Kolejny Nightmare Dungeon bez żadnej śmierci. Tutaj w tym dungeonie to już w ogóle nie było żadnych problemów. W tym poprzednim, jak dobrze pamiętam, to trochę trudniejszy on był, ale tutaj zdecydowanie nie. Więc jeżeli wam się to wszystko podobało i chcecie śledzić moje poczynania w Diablo dalej, koniecznie zasubskrybujcie kanał, a nawet weźcie dzwoneczek. Cześć!